Buziaczki, moi mili, zapewne zauważyliście, że znowu jest ze mną mój przyjaciel Adrian Warwas.
Dzień dobry.
Tak, tak. Jesteśmy, jesteśmy w Poznaniu, dla, dlatego dzisiaj jest tak trochę siermierznie, ale taka fajna wycieczka i stwierdziliśmy, że możemy nagrać coś razem. A dzisiejszy temat, jaki wam zarzucamy, no to najlepsze nasze ulubione musicale. Znowu będzie to takie top pięć, ale tak naprawdę top dziesięć, bo na każdą pozycję każdy z nas ma swoją, o, o swoją, o, tak, dokładnie, tak jak ostatnio, tak jak w topie filmów L G B T, który strasznie polecamy.
Tak jak ostatnio.
Jest fajny. I nie tylko na, na, na wakacje, pomimo że tytuł twierdzi, że tylko na wakacje, więc wiecie.
I dużo komentujecie, za co dziękujemy wam.
Dzisiaj mamy dla was dużo fajnych propozycji, no ale już nie ma co specjalnie przedłużać. Miejsce piąte.
I na miejscu piątym, tym razem ja zaczynam, My Fair Lady, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok. E, tutaj możecie też zerknąć, w razie czego. I ja nawet dla was mam takie specjalne wydanie płyty winylowej.
Jezus, ale ty masz dużo tych...
Tak, dużo tych rzeczy mam, jak najbardziej. My Fair Lady, czyli tak naprawdę adaptacja sztuki George'a Bernarda Shaw, czyli Pygmalion. E, historia profesora, który decyduje się ze zwykłej kwieciarki zrobić damę. No i śledzimy, oczywiście wszystko jest tanecznie, przyjemnie, fajnie, jest lekka intryga romantyczna i jest ciekawie. I taka dodatkowa ciekawostka poznańska. Prapremiera, e, tego musicalu odbyła się również w sześćdziesiątym czwartym roku w Operetce Poznańskiej, dokładnie. I w tym samym czasie w Ameryce była transmisja właśnie tego filmu z Audrey Hepburn. To trzeba zaznaczyć, Audrey Hepburn wyjątkowa, przewspaniała w tym filmie.
Jezus, ale fajne ciekawostki. Ja nie będę miał takiej fajnej ciekawostki o, o, swój, o swoim filmie, chociaż mam jedną, bo u mnie na miejscu piątym jest Nightmare Before Christmas, czyli miasteczko Halloween. I to od razu wam mówię, to jest jedyny animowany tutaj musical, jaki mamy, ale moim zdaniem jest wyjątkowy, ponieważ oczywiście ja uwielbiam musicale, które są w pełni śpiewane, a Nightmare Before Christmas jest właściwie w pełni śpiewany i daje nam fenomenalny klimat złych świąt, bo tak naprawdę jest to opowieść halloweenowa, ale tak naprawdę też świąteczna. I ja też mam ciekawostkę. Wielu z was y, może myśli, że ten film to jest film Tima, Tima Burtona, ponieważ też Tim Burton przedstawia i tak dalej, ale to nieprawda. Re, y, reżyserem jest, jest Henry Selick i jednym słowem, co wam będę dużo mówił, unikatowy klimat, piosenki, które już po prostu przeszły do kanonu śpiewania, y, What's this, y, this is, o, o, this is Halloween, które nawet sobie śpiewa y, Marilyn Manson, więc jednym słowem powiem, opowiem wam tylko tyle. Jeżeli lubicie lekko koszmarne klimaciki, no to Nightmare Before o, o, o Christmas jest czymś dla was. No i świetna animacja poklatkowa.
I miejsce czwarte, Mamma Mia, ze szczególnym pozdrowieniem dla wszystkich fanów Abby, ale nie tylko.
McFly, pozdrawiam cię, on będzie wiedział, o co chodzi, on kocha ten film.
To ja pozdrawiam moją mamę i wiele koleżanek, które po prostu uwielbiają ten film, jak i sam musical. Swego czasu także był w Polsce wystawiany nieraz, ale też doczekał się swojej wersji filmowej, czyli piosenki Abby na wyspie i wokół całej historii Meryl Streep, nawet Pierce Brosnan śpiewający w tym filmie.
Jezu, ludzie, o, o, ludzie nie lubią, jak śpiewa Pierce Brosnan.
To
Ja uwielbiam, jak Pierce śpiewa w tym filmie. Ja nie wiem, on jest taki uroczy w ogóle w tym wszystkim.
za pierwszym razem, kiedy to zobaczyłem, stwierdziłem nie. Ale za każdym razem, jak już oglądam ten film, a jak wiecie, ten film po prostu ogląda się cały czas, od początku do końca, znając fabułę na pamięć, to po prostu już jest pełne szaleństwo, jak wchodzi Pierce Brosnan i po prostu już zaczyna śpiewać. I to jest urok tego filmu, między innymi.
Yy, tak, i, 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 i Meryl Streep w ogrodniczkach. No, gdzie jesteście w stanie to zobaczyć?
O tak.
Nie wiem, ale w tym filmie na sto procent.
W tym filmie tak.
A ja wam powiem, że ja nie wyjdę w, przy czwartym miejscu z tych mrocznych klimatów, bo to moim zdaniem chyba jedna z najciekawszych rzeczy współczesnego musicalu, chociaż pewnie wielu by się kłóciło, bo w dwa tysiące ósmym roku wychodzi film, który jak dla mnie przełamał tako, takie myślenie, że w musicalu już dużo się nie zmieni, że już dużo nowych rzeczy nie zobaczę. A oto proszę, Repo The Genetic Opera. I oczywiście wielu by powiedziało, chwila, moment, przecież był Rocky Horror Picture Show, którego nie będzie na tej liście.
Mhm.
Haha, myśleliście, że będzie, a nie będzie.
Niestety nie. Niestety nie.
Bo ja go właśnie sobie zastąpiłem Repo, bo moim zdaniem jest ciekawszą propozycją. Słuchajcie, świat, w którym mamy odzyskiwanie organów po tym, jak ludzie sobie przeszczepiają, nie są w stanie spłacić, no to wtedy pojawia się kto? Repo, czyli, czyli chirurg w mrocznym, w mrocznym płaszczu, który wycina z nich organy nocą. I to wszystko jest taką śpiewaną rock metal operą, w której, uwaga, występuje Paris Hilton i też śpiewa na jakimś audiotunie czy na czymś, ale szczerze i pasuje idealnie, jest to idealnie wpasowane. I powiem wam tylko tyle. Trochę kiczu, trochę mroku, przeszywa się to wszystko z animacją i jest to, jest to wszystko faktycznie utrzymane jeszcze w takim sztafażu, takim operowym, wyniosłym, bo to jakby opera faktycznie jest w tym filmie, opera jest tu ważna, więc powiem wam tylko tyle. Szaleństwo, fajność i piosenki, które, i to jest moim zdaniem naj, najważniejsze, zostaną z wami naprawdę długo i będziecie tam, o, tam, o, tam sobie śpiewać, wiesz, Repossession i tak dalej, więc to, to Repo the Genetic Opera.
I miejsce trzecie, tutaj będzie specjalny gadżet wyjątkowy. Wiele osób pewnie kojarzy ten gadżet i różnego rodzaju filmiki ze mną i z nim, czyli Król Rozrywki. Film z dwa tysiące siedemnastego roku, swobodna adaptacja historii P T Barnuma, który zasłużył się dla rewii cyrkowej tak naprawdę. No i tutaj jego historia posłużyła do stworzenia przede wszystkim filmu. I co jest ciekawe, to jest filmowy musical, jeszcze nie miał swojej adaptacji broadwayowskiej. Wstępnie jest podobno już materiał pisany i za jakieś dwa trzy lata pojawi się oficjalnie na Broadwayu, więc takie mamy top, lekko mieszane, ale wszystko jest jak najbardziej musicalowe. Ale z tego co wiemy, Michu nie lubi tego filmu.
<laughs> Tak, jeszcze, o, o, jeszcze w ramach Wojowników Kultury zrobiłem negatywną recenzję, jakoby jest to musical, który dla mnie niczego nie pcha do przodu, ale żeby, żeby nie było, że jestem tylko negatywnie nastawiony, <laughs> to powiem, o, to powiem wam tak, że To naprawdę moim zdaniem jest fajne, żywe, ma swoją, ma swoją energię. Jeżeli dla kogoś musical ma być sprzedawany energią, to ten film ma tę energię zdecydowanie. No i umówmy się, no są hiciorki jak This Is Me.
This is me.
I jednym słowem, no to leciało w radiu, to leciało, te, te o teledyski mają miliony wyświetleń, więc, więc wam powiem, że tak, ja jakby w pełni, ja w pełni rozumiem fascynację, pomimo iż nie muszę jej podzielać, więc tutaj, więc tutaj w pełni, ale wiesz co, spadaj, spadaj, jakby ja na miejscu trzecim, tak, mocna, o, o mocną trójkę, za, zaczynam od absolutnej klasyki musicalu Skrzypek na dachu.
Wszędzie. Złoty Glob jest jak najbardziej. Tak. Teraz mocna trójka.
Tutaj w wersji włoskiej była tania i kupiłem ją sobie budżetowo. Słuchajcie, chyba na ten moment najsmutniejszy tak naprawdę musical w całym naszym zestawieniu. To jest właściwie tragi, o, o, o tragikomedia, adaptacja y, y, Tewiego, o, o Tewiego Mleczarza. Y, I jednym słowem, co tutaj, o, o co tutaj dużo mówić. To, co śmieszne, błahe, życiowe, miesza się z tym, co tragiczne, historycznie ostre i zawieszone w takiej surowej tradycji. Więc, więc jednym słowem mamy tu, obserwujemy tutaj Anatewkę, która, mia, miasteczko żydowskie Anatewka, która żyje swoim, o, swoim własnym życiem, gdzie, o, gdzie Tewe śpiewa, kłóci się z Bogiem, śpiewa gdybym, o, gdybym był bogaty i tam mówi tradycja, tradycja, ale tak naprawdę najważniejsza jest miłość do rodziny, do, do, do całego otoczenia, do, do w ogóle środowiska Anatewki, a to wszystko musi się mierzyć no, z bezlitosną historią, z pogromami i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
I wszystko ma tak naprawdę taki gorzki wydźwięk, ale pamiętajcie, no wspaniała opowieść. No jak, a, a jak po prostu słyszycie Sunrise, Sunset, no to rozpływamy się wszyscy i wiemy, że teraz, o, te, o, o teraz łezki, śmiech, wszystko będzie.
Tak, tak.
No dla mnie piękny film, po prostu piękny film.
I miejsce drugie, specjalna dwójeczka, All That Jazz. I nie chodzi o utwór z musicalu Chicago, ale o tytuł filmu. W Polsce na D V D trafił jako pod właściwym tytułem, czyli Cały ten zgiełk. Jeden z bardzo mało znanych musicali, szkoda niestety, mimo że otrzymał cztery statuetki Oscara w reżyserii Boba Fosse'a, czyli najsłynniejszego, jeżeli mogę tak wprost powiedzieć, reżysera, choreografa, scenarzystę i nie tylko, który zasłużył się za sprawą chociażby filmu Kabaret i wielu, wielu innych choreografii także w teatrach. No i właśnie w przypadku Cały ten zgiełk to jego dosłownie filmowa autobiografia i jednocześnie pożegnanie z życiem, ponieważ główny bohater w tej roli, przegenialny Roy Scheider, w tym momencie się uśmiechamy, bo wszyscy go kojarzymy z filmu Szczęki, ale uwierzcie mi, tutaj robi genialną robotę w roli właśnie choreografa, który umiera.
Że wam się po prostu szczęki uśmiechają.
Dokładnie, po prostu umiera i jednocześnie podejmuje się ostatniej realizacji projektu, przez co śledzimy jego losy i ostatnie chwile. No i jeden z najsłynniejszych utworów, czyli Bye Bye Life, w tym filmie się pojawia. Ciekawostka, wiem, dzisiaj sypię jak z rękawa, słuchajcie, musicalowo.
W roli Anioła Śmierci właśnie w tym filmie cały ten zgiełk występuje wówczas jeszcze jako modelka i troszeczkę aktorka, dzisiaj już uznana przede wszystkim aktorka, czyli Jessica Lange.
O, proszę bardzo. Ja się przyznam, ja ci powiem, że nigdy go nie widziałem w całości.
No jak?
Widzisz, właśnie, tak, no właśnie, no właśnie o to chodzi.
Jak?
Jak? I tak jak powiedziałeś, on jest trochę mało znany i ja nie rozumiem, dlaczego jeszcze mi się...
Mm. Dokładnie. Cztery Oscary.
Tak, dlaczego mi się jeszcze nie udało usiąść od początku do końca obejrzeć tego filmu? Zawsze coś mi przeszkadza, albo go jak go zobaczę w telewizji, to coś mi go przerywa. Ale dobra, już ten zgiełk na bok, ja sobie, ja obiecuję nadrobić, a ja po prostu lecę dalej i dalej klasyką, ale wracamy do wesołych tematów, bo oto mamy Hair.
Zostawiamy. O.
I słuchajcie, i to jest chyba tutaj najmocniejszy taki przedstawiciel musicalu, w którym się nie cały czas śpiewa, w którym jest bardzo duże partie po prostu zwykłych, o, o zwykłych dialogów, a potem wchodzi piosenka, piosenka, piosenka. I powiem, i powiem wam tylko tyle. Jeżeli lubicie hipisowskie klimaty, jeżeli lubicie wolność, tęczę i oczywiście L S D przyjmowane jak komunię, a później śpiewanie Hare Krishna i tak dalej, to Hair to jest film dla was.
Oj tak, było, było.
Taki właśnie manifest antywojenny, manifest swoich czasów, który, który przy okazji wybrzmiewa właśnie tą energią, tą takim, tym takim pozytywnym blaskiem i wiecie, i tańczeniem na stołach arystokracji, kiedy jesteś po prostu brudnym hipisem.
Jedna z najpiękniejszych scen, oj tak.
Wspaniała, wspaniała absolutnie, więc, więc ja wam go strasznie polecam, bo jeżeli jeszcze lubicie dobre, o dobre kawałki, których możecie spokojnie słuchać, jak, jak Let the Sunshine In czy, czy Age of Aquarius, no to to jest To jest ten, to jest ten musical. Ja wiem, ja, ja, ja dzisiaj mam taki bardziej emocjonalny, ty masz ciekawostkowy, ja mam taki bardziej emocjonalny, wylewkowy tutaj, o tutaj program, no ale musimy się jakoś różnić, wiecie, bo o to chodzi, żeby ludzie byli różni, tak? Różnijmy się pięknie, hipisi tak mówili, więc pał.
I miejsce pierwsze na podium moje, Chicago, wspomniane już wcześniej. Tam oczywiście multum utworów, All That Jazz, Więzienne Tango, no po prostu cudowny, przewspaniały musical, który miał premierę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Po niecałych dwóch latach został zdjęty, był szeroko komentowany, ponieważ umówmy się, jest to musical i historia o morderczyniach.
W ogóle wspaniałe, gdybyś ty go nie miał, to ja bym go miał na swojej liście, więc...
Zapewne. No i wersja filmowa doczekała się swojej adaptacji w dwa tysiące trzecim roku w reżyserii Roba Marshalla, a w rolach głównych chociażby Renée Zellweger, Catherine Zeta-Jones czy Richard Gere. Przewspaniałe muzycznie od początku do końca i kolejna ciekawostka, już dzisiaj ostatnia ode mnie. Jeżeli macie ochotę zobaczyć ten film, a jeszcze nie widzieliście, to się nie przyznawajcie. Obejrzyjcie Chicago, wersję filmową i wybierzcie się do Krakowa. Krakowski Teatr Varieté zrobił swoją wersję i jak najbardziej jest wystawiana, jest przewspaniała. Powtórzę się, jest przewspaniała I będziecie mieli świetne porównanie.
Krakowiacy, wiecie, wiecie po prostu, co macie robić. Tak, to jest jakby nakaz. To jest nakaz.
Nakaz. Nakaz to jest obowiązek, obowiązek.
A, a ja mam dla was inny nakaz, bo teraz przejdę do mojego miejsca pierwszego i u mnie, na miejscu pierwszym, słuchajcie, u mnie się królują w ogóle lata siedemdziesiąte, bo ja mam wszystko prawie z lat siedemdziesiątych, no tam pół, pół mam z lat siedemdziesiątych i drugi film y, Normana Jewinsona, bo wcześniej to był właśnie Skrzypek na dachu, no po prostu dla mnie już, już reżyser świetnych filmowych musicali, a u mnie Jesus Christ Superstar. I ja wiem, zaskakująco takiej ateistycznej świni jak ja, ale w ogólności to wam powiem, że moim zdaniem to, to jest po prostu mój, mój musical życia. Jest w pełni śpiewany, tak jak właśnie uwielbiam, od piosenki do piosenki, wspaniałe hity. Kontrowersyjny temat, bo to nie do końca jest tak, że jest to tylko i wyłącznie życie Jezusa, tylko jest to wystąpienie hipisowskiej młodzieży, jak oni interpretują życie Jezusa, więc jest bardzo dużo takich, wiecie, dziwnych, kontrowersyjnych motywów, wstawiania rzeczy ze współczesności i tak dalej, i tak dalej, ale absolutnie urokliwy. Jeżeli ktoś myśli, że jest to obrazoburcze, absolutnie nie. Moim zdaniem jest tu wspaniale pokazany też tragizm życia, o, o życia Chrystusa, nawet jeżeli obedrzemy je z pewnej, nie wiem, może świętości, z pewnego sakrum, no to wtedy też pokazany jest fenomenalnie jego, o jego tragizm, tragizm Judasza, który i wszyscy tak kuźwa pięknie śpiewają.
Mhm.
Jezus, jak oni, jak oni tutaj pięknie śpiewają, jak oni niesamowicie wyrażają emocje, bo dla mnie musical i te piosenki to właśnie też często emocje. I wam powiem, że pod tym aspektem oglądałem wersję broadwayowską, oglądałem wersję polską z Piekarczykiem, oglądałem, naprawdę staram się oglądać go w każdej jednej e, odsłonie i ta filmowa nadal na mnie robi jednak największe, najwspanialsze wrażenie, właśnie choćby ze względów emocjonalnych, jak to jest, o, jak to jest, o, jak to jest wylewane. Jest tu taka scena, taka piękna scena, gdzie to wszystko jest przełamane obrazami, po prostu nagle Jezus widzi obrazy swojej własnej męki. To są, to są no, o, normalne obrazy mistrzów, które się pojawiają, jest to jedyna taka wstawka w tym, w tym filmie. Ja, ja wam powiem tylko, klękajcie na, o, o narody, to jest tak cudowny motyw fi, filmowy, po prostu na skalę historii kina. dziesięć na, na dziesięć, po prostu pał, niszczy, spada, destrukcja tutaj, filmy, puf, ale, ale u mnie tylko. Adrian ma swoją listę, to wiecie, to jest jakby i wszyscy, i wszyscy się szanujemy. Ja tutaj nie dominuję, ale Jesus Christ Superstar, musicie, musicie to zobaczyć. Po prostu wszyscy, wszyscy, nieważne czy lubicie Jezuska, czy nie.
Czyli wersje musicalowe, filmowe i nie tylko, wesoło, smutno, o morderczyniach, o Jezusie, o hipisach.
Tak, okazuje się, że jednak jest to strasznie pojemny gatunek.
Wszystko. Pełna różnorodność. Pełna różnorodność.
Tak. I od razu was za-, o, zachęcamy. Słuchajcie, każdy z nas miał tylko pięć propozycji, a no musical jest po prostu więcej i są wspaniale, bo wiemy, że kochamy wszystkie, więc wy wstawiajcie w komentarze swoje ulubione musicale, wstawiajcie swoje topki, komentujcie nasze, nasze opinie, powiedzcie, z czym się zgadzacie, z czym nie.
Oj tak.
No i tyle. No i chyba was jeszcze zapraszam do subskrypcji i do śledzenia wszystkiego, co Adrian robi, robi w internecie. Będziecie mieli wszystko w opisie.
Dziękuję. Ale przede wszystkim Michu.
No, ojejku, jak już... O, ho, ho, i, i, i tak dalej. Więc słuchajcie, buziaczki moi mili, żegnamy się z wami. Mua. Adrian Warwas był dzisiaj ze mną.
<laughs> Michu Szczepański, dzięki serdeczne.
Do zobaczenia. Dzięki.